Ojciec Jan Konior. Eucharystia, sakrament, który leczy. Zamiast zakończenia. Jesteśmy wspólnotą Pana, ale jakże często podzieloną. Pisze o tym już święty Paweł, wskazując na podziały przy stole pańskim, gdzie wielu jest chorych, słabych i wielu też pomarło. Paweł ma odwagę powiedzieć, dlatego, że nie rozpoznano ciała pańskiego we wspólnocie i chlebie eucharystycznym. Należy przyjrzeć się naszym wspólnotom, do których należymy. Czy widzimy choroby duchowe, psychiczne lub fizyczne? Widzimy swoją niemoc, narzekając i mając pretensje do Boga i innych ludzi, ale nie do siebie samych. Iluż depresji można byłoby uniknąć, gdybyśmy nauczyli się przebaczać i nie nosić w sobie uraz. Tak łatwo pozwalamy się dzielić poprzez zazdrość, wzajemną niechęć, ocenę innych, przypinanie etykietek i wracanie do niekończących się żalów. Dochodzi do tego nieustannie porównywanie się z innymi, chociaż wiemy, że zarówno od strony psychologicznej, jak i duchowej nic to nie daje. Nie wolno mi pogardzać innymi, zazdrosnym okiem patrzeć na innych i takim samym spojrzeniem adorować ciało Pana. Czyż nie jest to picie z dwóch kielichów? Jeśli oskarżam brata lub siostrę, to skazuję Jezusa, a gdy osądzam, to czy różnię się od Piłata lub Heroda? Staję po ich stronie. Eucharystia ma stać się dla mnie i dla mojej wspólnoty miejscem powtórnych narodzin do nowego życia w Chrystusie. Eucharystii mamy pragnąć, z wiarą jej oczekiwać i być zawsze przygotowanym na spotkanie z Panem. Wtedy Duch Pana wylewa się na nas wszystkich pod warunkiem, że zachowujemy jedność. Gdy przychodzimy na Eucharystię, jest stół słowa, ciała i krwi, gdzie czeka na nas boski lekarz. On pragnie uleczyć nasze zranienia, a szczególnie jedną ranę, będącą źródłem wszystkich chorób, grzechu, który jest trucizną.
Jezus jest lekarzem, który leczy holistycznie, na każdym poziomie. Przekonamy się o tym, gdy codziennie będziemy Go adorować i często przyjmować Komunię Świętą. Będzie to działanie długoterminowe, ale bardzo skuteczne. Uczmy się przychodzić na adorację Jezusa Eucharystycznego i prosić o uleczenie naszej duszy, psychiki i ciała, ponieważ Eucharystia to sakrament, który leczy, to źródło, z którego wypływa duch. W historii Kościoła przekonało się o tym tak wielu ludzi. Dzisiaj nie wyobrażają sobie życia bez baranka niepokalanego, którego ciało jest żarem. Pragnijmy zatem przyjmować chleb życia jako najlepsze lekarstwo. Naszym lekarstwem jest ten prawdziwy i niebiański sakrament, poucza nas Jan z Damaszku. Zanim jednak przystąpimy do stołu pańskiego, potrzebna będzie spowiedź, ponieważ spowiedź przygotowuje Eucharystię i jest jej drogą, kierunkiem. W spowiedzi opłukuje szaty we krwi baranka, Eucharystia zaś odpowiada na błogosławieństwo. Szczęśliwi, którzy zostali zaproszeni na ucztę baranka. Aby baranka rozpoznać, trzeba choć trochę się do niego upodobnić, pozwolić się mu wyprzedzić, ale iść krok w krok za nim, czyli tak, jak to uczynił Jan Chrzciciel. Eucharystia niszczy nasze choroby, gdyż Chrystus opatruje nas raczej jako chorych, jak pisze Cyryl Aleksandryjski. Jest dobrym pasterzem, który oddaje swoje życie za swoje owce.